Jesteśmy na ulicy Wodnej, rzeczywiście Wodna.
Tak, rzeczywiście Wodna w fatalnym stanie technicznym. Droga, która powoduje, że mieszkańcy ponoszą straty materialne nie tylko w pojazdach, ale również w mieniu własnym, mowa o ogrodzeniach i różnego rodzaju sprzęcie. Ten stan utrzymuje się praktycznie od roku poprzedniego, kiedy zakończono budowę kanalizacji, kiedy prowadzono tutaj prace równie uciążliwe, gdyż prowadzone były w okresie letnim, wiadomo, ruch pojazdów, mieszkańcy nie mieli dojazdu do swoich posesji, musieli te samochody zostawiać. No i były obietnice, były obietnice realizacji nowej nawierzchni bitumicznej początkowo do końca października, później obiecywano do końca grudnia, jeżeli będą warunki atmosferyczne, a takowe warunki atmosferyczne były. Obiecywano wczesną wiosną, o ile warunki pozwolą, też można było tę inwestycję zrealizować. No i takim ostatnim terminem był trzydziestego pierwszego maja, gdzie no niestety nie wywiązano się z obietnic. Myślę, że ta droga, droga ulicy Wodnej, jak również ulica Stawowa są wyrazem ignorancji i impotencji władz miasta Brzeska, która przejawia się brakiem działań w zakresie zaspokojenia podstawowych potrzeb mieszkańców. A jeżeli władza samorządowa jest impotentna, to powinna zrezygnować ze stanowiska.
Wojciech Biel.
Panie Wojtku, jeździ, po, jeździ pan tą drogą od lat. No, stan fatalny, jak widać. Słyszałem, że uszkodził pan tutaj pojazd.
Musiałem wymienić elementy zawieszenia, które nadawały się do wyrzucenia. I oczywiście no jeżdżę tą drogą, przynajmniej staram się nią jeździć, bo omijam przeszkody, jakie spotykam na tej drodze, czyli dziury i, i wystające studzienki kanalizacyjne. Po remoncie, lepiej było przed remontem niż po. Moim zdaniem e, źle zostało wykonane, o, no ogólnie nawierzchnia ta, co teraz robili przy studzienkach, nie, nie, nie ugnietli tego do, dobrze, przyszła woda, spłukała i tak jest od kilku lat. No. Nawet gdy nie było studzienek, to też było fatalnie i no cóż mogę powiedzieć.
Sąsiedzi narzekają?
Wszyscy. I nie tylko sąsiedzi, tylko ludzie też, co przyjeżdżają kogoś tutaj odwiedzić czy coś, to mówią, że nigdzie czegoś takiego nie widzieli.
Małym samochodem o niskim podwoziu trudno tędy przejechać.
No niestety, niestety to jest po prostu ryzykowne. Ryzykowne, ponieważ grozi to uszkodzeniem zawieszenia, jak również i miski olejowej przykładowo. W każdym razie yy, trzeba stwierdzić, że mieszkam tu od czterdziestu lat i przyjeżdżający do mnie koledzy tak brzydko mówili, wiesz co, nie obraź się, ale wstyd mi tutaj yy, Za ciebie, że masz taką ulicę. Ja mówię, to nie jest moja wina. No, z tym, że na, nasze, że tak powiem, pretensje takie czy in, inne zostały zgłaszane w, w urzędzie. No, na, na, jeśli chodzi o sprawę y, teraz tej budowy kanalizacji, no to y, tak jak było powiedziane, że miało być to wykonane już kilka terminów i nic się nie dzieje. Sporadycznie wczoraj y, na wniosek y, bodajże urzędu pracownik w, przy obfitych opadach deszczu usuwał błoto, które zalegało przy, przy krawężnikach, żeby po prostu media, które tutaj miałyby przyjechać, żeby to jakoś względnie wyglądało, ale niestety to się nie da jednym ruchem łopaty załatwić. Teraz wygląda to jak wygląda i mieszkańcy tutaj są niesamowicie oburzeni, ponieważ naprawdę mieszka się im tu fatalnie ze względu na tą drogę i zalewa im posesję, podnoszą, podnosili ogrodzenia dwukrotnie tam niżej, żeby woda nie wchodziła na, na, do, na posesję. W każdym razie ten temat był podnoszony już dawno, kilka lat do tyłu, a że droga będzie robiona, jak będzie zrobiona kanalizacja. Kanalizacja została wykonana i nie ma żadnych y, ruchów w stosunku do jakiegoś udrożnienia tej drogi. Nawiasem mówiąc, y, znam ogólne warunki realizacji inwestycji. Powinno być przywrócony, droga powinna być przywrócona do stanu pierwotnego przed rozpoczęciem inwestycji.